Jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery.
Los dos haciendo un bendito capricho, donde somos masoquistas por volver a nuestros nidos. Desnúdate al paso, mi reina, y solo ámame. Que el secreto permanezca en un cuarto de hotel. Te aseguro que esos tontos no van a entender que si les somos infieles es por un gran querer. Así con cautela, despacio, solo ámame. Que si nos coge la noche yo me inventaré una excusa bien tramada, ella me lo cree. Y tú de otra mentirita al idiota aquel. Y quítate la ropa lentamente, quiero amanecer contigo. Quiero amanecer contigo. Si sospechan los vecinos, mi mujer o tu marido. O tu marido. Que nos perdone nuestro divino Señor si cometemos un delito. Cometemos un delito. Pero Adán y Eva pecaron por tentación, tú y yo no somos distintos. Qué traviesos somos y qué bien se siente. ¿Ah? I'm a bad boy. We've been crowned K O B.
Eso viene, caminito. Yeah. Reúnanse. Mi amor por ti era claro como el sol de la mañana. Mi amor por ti era un corazón gigante donde no existía maldad. Pero mientras más amor te daba, indiferente, me dabas la espalda, inventaba caricias nuevas. Pero eres una avispa disfrazada de abeja que no tiene corazón. Y yo, y yo te amaba, te di mi alma, toda mi vida, como agua del mar.
que no tiene medida, pero no le deseo mal, aunque sé que ella es mala, todavía no le he podido olvidar. Yeah. Eso. Un, dos, tres, cuatro. Mi amor por ti era un río de bondad, siempre sincero y fiel. Mi amor por ti era inocente como un niño acabado de nacer. Pero mientras más amor te daba, indiferente me dabas la espalda, inventaba caricias nuevas. Pero eres una avispa disfrazada de oveja y tú que no tiene corazón. Y yo te amaba, te di mi alma, toda mi vida, como agua del mar que no tiene medida. Pero no le deseo mal, aunque sé que ella es mala, todavía no le he podido olvidar. Yeah. Complacido el pequeño.
Raymond Baez.
En el matrimonio siempre hay fracaso, siempre hay problemas, siempre hay discusiones. En el matrimonio siempre hay fracaso. Me tienen cansado siempre los mismos sermones. Pero en el mío ya es demasiado. Me tienen cansado siempre los mismos sermones. Pero en el mío ya es demasiado. Me tienen cansado siempre los mismos sermones. Que con quién estaba, que con quién me quedé, que a quién tuve en mis brazos, que con quién me besé. Yo le digo mi vida, con nadie me besé. Estas son las cosas que digo que no diré, que me vaya donde estaba, que busque la que fue mía. Estos son los problemas que tengo todos los días, pero como soy alegre y me gusta la bebida, me emborracho y me amanece con las amistades mías. Pero como soy alegre y me gusta la bebida, me emborracho y me amanece con las amistades mías. Que con quién estaba, que con quién me quedé, que a quién tuve en mis brazos, que con quién me besé. Yo le digo mi vida, con nadie me besé. Estas son las cosas que digo que no diré, que me vaya donde estaba, que busque la que fue mía. Estos son los problemas que tengo todos los días, pero como soy alegre y me gusta la bebida, me emborracho y me amanece con las amistades mías. Pero como soy alegre y me gusta la bebida, me emborracho y me amanece con las amistades mías.
Soy tu príncipe otra vez. ¿Qué pasa que tú no estás en casa? Llevo varios días sin verte aquí. Estoy durmiendo solo en mi cama. Mira que es muy grande para mí. Me queda grande también la casa. En cada rincón quiero verte a ti. Qué prueba tan fuerte tú me has dado. Acostúmbrame a vivir sin ti. Yo no sé la razón.
Ja w tej w telewizji robię, żeby przekazać na cały świat. Teraz będziemy przekazywać pasterkę, jak Wigilię.
Dziewczyny, odejdź już. Kochanie, proszę cię. Odejdź już. Dobrze?
Tańczę sambę, jive'a, walca angielskiego, walca wiedeńskiego i cza, y, czaczy już mówiłam? I czaczę.
Chodźcie. Hej.
A teraz
A пойду посмотрю.
Uczę się tutaj y, operować kamerą, y, ustawiać na różne osoby, uczę się w ogóle y, wszystkich, żeby ładnie wyszedł obraz, y, żeby, żeby na przykład nie za szybko pociągnąć, y, żeby tu wszystko tu y, nauczyć się operować całą kamerą, czyli tutaj na przykład podświetlenie, przybliżenie, oddalenie.
Trudno jest znaleźć w tej chwili osoby, które mają wolny czas i są po prostu osobami, które mogą ten czas poświęcić na przykład w takim przedsięwzięciu, jakim jest telewizja Dzieci Dzieciom. Tak się szczęśliwie złożyło, że obok jest ośrodek dla uchodźców, którzy są z różnych krajów i udało nam się dwóch panów tutaj zaprosić do współpracy i oni obsługują kamery, których się sami najpierw nauczyli obsługiwać, a teraz już przekazują dzieci i już możemy się pochwalić tym, że dzieci sobie nieźle z kamerami radzą. Dlatego musimy się porozumiewać w trzech językach. Taka mała wieża Babel. Język rosyjski, angielski i polski cały czas Biegają w powietrzu. Zróbmy tak, żeby usiadły, jak to się mówi, jako po prostu. Ja wejdę chwileczkę.
W telewizji księdza Małachowskiego e, jestem operatorem fil filmowym. E, ja lubię tę pracę.
Zaprosili mnie tutaj, żebym im troszeczkę tutaj przygrywała podczas ich pobytów, programów, właśnie podczas realizowania tych pierwszych takich spotkań, jeżeli chodzi o właśnie telewizję.
Bo tu jest teleprompter, no to ona musi być tu, jak patrzą tu.
Dobrze. Nie, ja, I think because it's now singing.
To jak będziesz gotowa, powiedz, dziękuję.
Wszyscy mają wziąć kapelusze.
Ona żeby na przodzie, żeby ją tak było widać.
Dobrze, postaw.
Mogę ją wziąć na kolana.
O, o,
Ale Ania śliczna dzisiaj jest.
Cześć, jestem Karolina. A ja Marta. Witamy Was serdecznie z Nadlibia pod Warszawą. Dziś bardzo ważny dzień dla nas wszystkich.
Wigilia Bożego Narodzenia. Dziś rozpoczynamy działalność naszej telewizji Dzieci Dzieciom w służbie Jezusowi Eucharystycznemu. Witamy wszystkich, którzy nas oglądają na całym świecie.
Korzystając z możliwości przekazu w internecie.
Uwaga, uwaga lampa, pięć sekund, uwaga.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Jestem mamą Małgosi, niepełnosprawnej, która przyjeżdża tutaj do Nadliwia na rehabilitację. Przyjeżdżamy tutaj od czterech lat i jest to miejsce w naszej okolicy jedyne, gdzie dzieci niepełnosprawne mogą skorzystać z rehabilitacji, z jakichś wspólnych spotkań, ze spotkań przy kominku, które ksiądz Małachowski organizuje. No jest to coś nowego i na pewno bardzo ciekawego dla takich dzieci. One tego potrzebują po prostu.
W gęstym lasku, w czarnym piasku rośnie muchomorek mały. Lepiej, żeby go dzieci nie próbowały, bo on bardzo jest trujący, a do tego czarujący. Ma czerwony kapelusik, to największy jego plusik.
Jestem autorką wierszy, które w telewizji Dzieci Dzieciom będą prezentowane.
Brody nie ma.
Biała broda taka pełna.
Waty jej. Albo pianką do golenia.
Taki duży, taki mały może święty być. Taki gruby, taki chudy może święty być. Taki ja i taki ty może święty być. Taki ja i taki ty może święty być. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Taki duży, taki mały może święty być. Taki gruby, taki chudy może święty być. Taki ja i taki ty może święty być. Taki ja i taki ty może święty być.
Ale jestem zmęczony. Tyle kilometrów jechałem, żeby być w Nadliwiu. Czy ktoś na mnie czeka? Tak!
Głównym celem mm, telewizji Dzieci Dzieciom jest integracja dzieci sprawnych i niepełnosprawnych i wspólne ich działanie właśnie, żeby ta telewizja mogła działać, mogła funkcjonować, y, wspólne nagrywanie programów, wspólne pomysły, żeby się realizowały, żeby umożliwić jakby spełnienie się dzieci niepełnosprawnych pośród y, normalnych dzieci.
Chihuahua! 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 Oh, Chihuahua! I'm walking in the street and the moon shines bright. A little man, the biggest feeling on my right tonight. I got to, it's a song about Chihuahua. Get out of school, alright. Chihuahua. In the life without sorrow, feel strong. When you think about tomorrow, say yo. When you're allowed to freak out, just go on and shout it out loud. Chihuahua here, Chihuahua there. Everybody wants sing everywhere. Singing loud, life can be so easy. Chihuahua.
Moja partnerka dobrze tańczy. I dzięki niej y, prawie wszystko zawdzięczam, że, te, że też tak dobrze tańczę.
Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time.
Moje zaangażowanie w tą działalność jest po prostu hołdem złożonym synowi, który zginął cztery lata temu w Stanach Zjednoczonych, studiując tam. Pieniądze, które były przeznaczone na jego studia, odkładane przez wiele lat, przeznaczyłem teraz na zakup sprzętu i dlatego możemy tutaj od razu wystartować z wyższego poziomu. W tej naszej zabawie w telewizję po prostu uczestniczą dzieci z okolicznych wiosek i również dzieci, które dojeżdżają z Warszawy. Jest około czterdziestu naszych wspaniałych dzieciaków. Chcielibyśmy przedstawić nasz sprzęt, który w tej chwili wykorzystujemy. Mamy oczywiście cztery tory kamerowe, tutaj prezentowane przez te monitory. Na górze mamy ciekawy monitor czarno-biały, który nam pokazuje dzieci w studio, bo my cały czas liczymy dzieci, żeby nam się liczba zgadzała. Szafki z przedszkola, z okolicznych, z okolicznego przedszkola, które zapewniają nam przede wszystkim podstawę pod monitory, a jednocześnie przez otwory, gdzie kiedyś dzieci zostawiały swoje kapciuszki i ubranka, widzę kolegę, który tam siedzi i obsługuje magnetowid nagrywający oraz sprzęt komputerowy. Dzięki temu sygnał wysyłany jest na cały świat poprzez internet. Ciekawym urządzeniem skonstruowanym przez nasze dzieci jest tak zwany myk-myk. Po naciśnięciu tego zapala się czerwona lampa w studio migająca. Kiedy naciśniemy tutaj, czerwona lampa w studio sygnalizuje, że jesteśmy na wizji.
Dobra. Masz ustawioną kamerę.
Marta, możemy?
Yy, to znaczy tak.
Dobrze. Uwaga. Myk, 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 myk. Taśma start.
W naszym studiu gościmy Krzysia. Cześć, Krzysiek.
Dzień dobry.
Yy, Krzysiek, w jaki sposób dowiedziałeś się o funkcjonującej w Nadliwiu Fundacji Dzieci Dzieciom?
Od księdza Krzysztofa.
Czego?
Sekundę, bo Krzysia nie ma mikrofonu.
Mikrofon.
No dobra, do mikrofonu zapominacie.
Marta wzięła.
Nie, Marta wzięła i sobie trzyma
Daniel,
Zwolnić mikrofon.
Tak?
Zaangażować drugi.
Już jest mikrofon, już.
Dobrze, czyli od początku.
Tak, uwaga, możemy już.
Uwaga.
Dzisiaj pierwszy raz w życiu udzielałem wywiadu i miałem trochę tremy. Nie, ale było fajnie. Dało mi takie śmiałość, że mogę coś robić.
Pomysłodawcą powstania takiej telewizji Dzieci Dzieciom jest ksiądz Krzysztof Małachowski, który od lat taką fundację prowadzi. Marzeniem właśnie jego jest, żeby, żeby ta telewizja rozpoczęła swoją działalność w Wigilię i przekazem satelitarnym, żeby on również obejrzał ten pierwszy program, który powstanie.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy naszej telewizji Dzieci Dzieciom w służbie Jezusowi Eucharystycznemu. Dlaczego telewizja Dzieci Dzieciom? Nazwałbym to inaczej. Internet w służbie Jezusa Eucharystycznego. Taki dał nam przykład Jan Paweł drugi w czasie swojego pontyfikatu. Wykorzystać wszystkie środki społecznego przekazu do ewangelizacji. Dzieci Dzieciom to jest model katechezy miłości. I chcę, aby przy pomocy telewizji Dzieci Dzieciom pokazać innym dzieciom i młodzieży, że warto tak żyć, aby służyć swoim słabszym koleżankom i kolegom. Jest to przykład, że należy dawać, a nie tylko brać. Dziękuję wszystkim, wszystkich serdecznie pozdrawiam i moje dzieci w Nadliwiu i czekam z niecierpliwością na spotkanie, a wszystkim na Boże Narodzenie niech Pan Jezus błogosławi. Szczęść Boże.
Na spragniony grunt, jak dobry chleb na głodnego dłoń. Maranata, przyjdź Jezu Panie, swej chwale do nas zejdź. Maranata, usłysz wołanie, gdy się wypełnią wieki.